Hejka widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj vlog ze Słowacji. Tutaj sobie piję kawusie, tutaj dam bułkę, ona była tak niedobra, tak niedobra, ale jakoś dałam sobie radę. Tutaj pokazywałam wam pazurki, które sobie kupiłam w Rossmannie. Nie wiem, ile kosztowały, ale szczerze mega drogie są w ogóle paznokcie i kleje do ogólnie w Rossmannie. Tutaj już wychodziliśmy i muszę wam się pochwalić moimi nowymi butami. One były tak, one są tak piękne, takie ładne, że chyba wiadomo, w czym będę chodzić w zimę. Tutaj wam zrobiłam update o trzeciej czterdzieści sześć, no fatalna godzina szczerze, jeśli chodzi o wchodzenie, jeszcze w ogóle nie spałam. A tutaj kolejny update, czwarta czternaście. Byliśmy już na miejscu. Tak to wygląda, to była chyba Gliwice, coś takiego. Tutaj już ja w autokarze i szczerze miałam tak tłuste włosy, ja ich nie umyłam. Ja tak żałuję, tak żałuję, że ich nie umyłam, ale no trudno. To był pierwszy przystanek. A tutaj lecie, lecieliśmy. Jechaliśmy sobie na e, do lodowej tej. Tu widzicie Tatry i le, jechaliśmy sobie do lodowej jaskini, bo taką mieliśmy zaplanowaną podróż. Tutaj już się wspinaliśmy po góry, coś takiego, i tutaj już weszliśmy do lodowej jaskini. Było tak zimno, ale mega e, cozy klimacik ogólnie. Dużo przebitek zrobiłam. No i tutaj sobie schodziliśmy. I ja w ogóle, żeby skamerować, zapłaciłam dziesięć euro. Zapłaciliśmy w sumie. E, I tutaj mam plakietkę, żeby nagrywać, mieć możliwość nagrywania. Tutaj wchodziliśmy i pierwsze co to był lód. Normalnie prawdziwy śnieg, prawdziwy lód. I szczerze nie spodziewałam się, że takie rzeczy em, istnieją. To fizolof-, filozofom się nie <laughs> śniło. A więc pooglądajcie przebitki i zobaczcie, jak to wyglądało.
Tutaj byliśmy w słowiańskiej restauracji, no <laughs> jak widzicie, język trochę trudny, nic nie zrozumiałam, więc trzeba było e, zrobić sobie przetłumaczyć. Ja wzięłam e, naleśniki z dżemem, e, można też było wziąć albo z nutellą i tutaj widzicie, i z bitą śmietaną i polaną czekoladą. Do tego wzięłam sobie soczek kapi i tutaj testowałam, tak mnie bolał brzuch, tak się źle czułam, że zjadłam tylko półtorej bułki, ale później już było dobrze, już mnie, już więcej zjadłam jakby. I najlepsze, co było w tej restauracji, można było się podpisać i ja się podpisałam, NadiaVloguje. Jeśli e, ten, jeśli tam będziecie w tej restauracji, to sprawdźcie, czy ten napis tam będzie. <laughs> Może go e, nie zmyli. I tutaj piękny zachód słońca. Już wracaliśmy, wróciliśmy chyba o dwudziestej trzeciej, coś takiego. Więc no trochę późno, bo mieliśmy opóźnienie chyba godzina albo coś takiego. E, no i taki piękny zachód słońca. Później podjechaliśmy, mieliśmy trzydziestominutową przerwę na maka. Ja zamówiłam sobie e, McRoyala z bekonem bez cebuli i bez e, ogórków, plus frytki i sos śmietanowy. A tutaj już byliśmy, już jechaliśmy na miejsce docelowe, czyli do domu.
Wiem, jest jakaś jedenasta, dziesiąta rano, ale chciałam wam e, powiedzieć, że mam nadzieję, że wam się filmik podobał. E, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się w następnym materiale. I dlaczego to teraz nagrywam? Bo e, nie nagrało mi się tamto i jestem na siebie zła, więc nagrywam to dopiero teraz, bo idę montować i mi się to przypomniało. Więc bajo i widzimy się w następnym vlogu. Mua!